Moi drodzy, mam do was prośbę. Nie gniewajcie się, jakby tutorial zajął długo, bo czasami ten program do animacji darmowy, jak ustawiam nowy katalog i zapisuję, to czasami długo mi to zajmuje. Pokażę wam, jak ustawić waszą osobną scenę, bo teraz plik sceny i plik P L I mogę zapisywać, bo ja scenę importowałem. Teraz pokażę sobie, jak Szymon idzie do pracy. Bo domyślnie w katalogu Sandbox to się znajduje. Teraz sobie utworzymy nową scenę i nowy projekt. New Project. Chociaż nie. Aby tak zrobić, musielibyśmy naprzód w ustawieniach programu wejść, zanim ustawimy nowy projekt. I wybieramy z katalogu Custom w opcjach General, Custom do własnych potrzeb dostosowane. I wybieramy sobie ten pusty katalog w katalogu OpenToonz projekty. Szymon, e, czekajcie, czemu nie wyświetla? Wobec tego muszę zrestartować program i go uruchomić, bo mi nie pokazuje, e, katalogu mi nie pokazuje. Czasami tak jest, że on nie widzi w eksploratorze. Wtedy trzeba włączyć program jeszcze raz. Jeszcze raz idziemy do opcji preferencje. Bo on mi po prostu nie widział tego utworzonego katalogu. I to trzeba naprawić. Ogromną wadą tego programu jest to, że czasami zapisuje się długo projekt. Teraz ustawiamy ten katalog jako custom, dostosowany do naszych potrzeb. I tutaj mam to. Rysunki, sceny i takie inne. Co to jest? Dobra, zostawię tak jak jest i restartujemy program. Ponownie. Tutaj musicie bardzo dokładnie się przyjrzeć co i jak. Tutaj się zastanawiam, bo mam niby utworzony katalog, że Szymon idzie do pracy.
Czekajcie, bo muszę się zastanowić. Aha, już wiem, co mam zrobić. Szymon idzie do pracy, Szymon idzie do pracy. Bo na razie ustawiłem ścieżkę, gdzie mam zapisywać w ustawieniach, a teraz ustawię e, w tym folderze, gdzie mają rysunki i takie inne rzeczy się zapisywać. Tylko wam pokażę co i jak, a potem będziecie mogli zaimportować do pustego projektu waszą scenę. Zobaczymy, jak długo. Nie lubię, jak ten program czasami długo zapisuje projekt. To może spowolnić nagrywanie mojego tutorialu. Szymon idzie do pracy. Musimy tak zrobić. Wtedy będziemy mogli importować projekt z innej sceny. To mi się trochę to nie podoba. Co tu mamy? Aha, jest, mam. Tutaj musimy mieć. Tylko, tylko nie, bardzo mi się nie podoba to, że on cały czas ma związek z OpenToonz Sandbox, ale już ustawiliśmy, także powinno być ok. Dobra, na szczęście nie zajęło mu to długo. Następnie zapisujemy wszystko. Mamy to, super, wspaniale. Ustawiliśmy do dysku D katalog, także jest ok. To jest ważne. Nie, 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 no nie, no dlaczego moje psy teraz muszą hałasować? Strasznie tego nie lubię. Sprawdźcie, czy macie w opcjach projektu tak, jak wam pokazuję tu. Yy, ja sobie załaduję scenę. Z tego katalogu Szymon, pracownik, ten plik. Zauważam też, że mi program zachowuje się trochę szybciej. Ale kurczę, nie jestem pewien, jak to mi zapisze. Czy jak zaimportuję scenę. Strasznie nienawidzę. O, jest, mamy tutaj. Mm, nie, nie zmieniamy projektu, importujemy tylko scenę.
Kurde, nie lubię, jak on tak robi. Co to? Aha, nie wyłączyłem wiersza poleceń. Kurczę, sorry moi drodzy, mówiłem wam już na samym początku, że program nie zapisuje tak szybko, więc nie miejcie mi za złe. <laughs> Musiałem w tym samym czasie paluszki jeść. Co to? Czemu mi się tutaj tak pojawia? Aha, jest okno dialogowe. Mam, mam to. Musimy teraz to otworzyć. Dobra. To jest mój cały katalog. Tylko teraz jest taka sprawa, muszę sprawdzić mój plik level, czy ja nie będę musiał... Niestety, ale będę musiał, moi drodzy, wobec tego musimy nadpisać naszą scenę, zaznaczyć górną kolumnę, musimy scenę zapisać w nowym katalogu. E, zapisz scenę jako... Ale nie, bo mam... Kurde, jak on tutaj mi namieszał. Nie wiadomo, nie wiadomo gdzie co jest. Nie podoba mi się za bardzo to. Kurde, nie wiadomo gdzie co jest. Dajcie mi chwilę, bo mi się tu... Absolutnie mi się to nie podoba. Wolę to zrobić po swojemu, bo tak działa. Szymon idzie do pracy. Tak, zgadza się, tylko po prostu jakoś tak dziwnie mi to zapisał. To jest chyba nasz plik. Głupio trochę, powiem wam. Czekajcie, bo się muszę skupić. To mi pokazuje ścieżkę. Co to ma być? Ale dziwnie. Aha, bo to jest w katalogu drugim. Rozumiem, o co chodzi. Dobra, nie jest źle, kumam, o co chodzi. Następnie musimy nadpisać level. Naprzód zapisujemy scenę, a potem zapisujemy nasz level. Bo wtedy będzie w tym katalogu nasz level zapisywany. Tylko że ten program mnie irytuje, jeśli chodzi o prędkość zapisu. I teraz zapisujemy save level as. Sorry, moi drodzy, że to tak długo zajmuje, ale co ja na to poradzę? Taki program. Nic na to nie poradzę.
A potem jak to przeprowadzimy tą czynność, to będziemy mogli po tej całej operacji ustawienia, kombinowania i męczenia się użyć opcji zapisz wszystko. Dlaczego zapisz wszystko? Dlatego, że level, który edytujemy, będzie miał zapisane klatki kluczowe. Wybaczcie mi, jeżeli program trochę się grzebie, jeśli chodzi o zapisywanie. Sprawdzę sobie. Tak, to jest nasz plik. Jest poprawnie zapisane. Tylko nie, nie gniewajcie się na mnie, że jak publikuję tutorial, to program troszeczkę się ślimaczy. Taka natura tego programu. Także wszystkie ikonki nam się załadowali, załadowały. My zaimportowaliśmy projekt. Możemy go teraz śmiało edytować, a nasz plik wynosi tyle megabajtów. Teraz ja, Szymek, będę kopiował to, paste, insert i przeciągnę sobie lewym przyciskiem myszki tu, i tu, i tu. To są nasze klatki kluczowe, my edytujemy tylko to. O, i włączam Onion Skin. Aby ustawić przeźroczystość, wchodzicie na... Czekajcie. Onion Skin, Paper Thickness. Im wyższa wartość, tym bardziej przeźroczyste. Dobra, szybko zmażę gumkę. Bo muszę mu rękę namalować, bo on dopiero co się obudził. W sumie to powinienem użyć przełączanie kamer, ale tylko wam pokażę, jak zapisuję. Ja nie używam tabletu do rysowania, jakbyście chcieli wiedzieć. Ja rysuję to za pomocą myszki od komputera. Niestety nie mam tabletu do rysowania. Właściwie to nie wiem, czy bym na tablecie rysował. Na pewno się lepiej maluje. Używam myszki od komputera do malowania. Bo jest, ale powiem wam, nie jest źle. Następnie tylko pierwszą kolumnę tu zaznaczam. Używam komendy zapisz wszystko. I teraz to się będzie poprawnie zapisywało. To jest nasz plik. Teraz to jest nasz główny katalog. Zawsze możecie zaimportować tak, jak wam pokazałem, i mamy zapisany katalog z innego projektu. Wszystko się zapisało, nie ma problemu. Nie importujcie samego pliku level.
Bo on nie zapisuje klatek kluczowych. To byłoby na tyle i życzę wam miłego dnia. Wersja z szesnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku.